Konkurs Chopinowski trwa. Przed Państwem Filharmonia Narodowa. To tutaj zmagają się najlepsi z najlepszych w tych szrankach wystukania jak najlepszych melodii, które skomponował Chopin. Świątynia polskiej muzyki, muzyki kompozycji Chopina. A otoczenie oczywiście jest przewspaniałe. Możemy się poszczycić, że odbudowujemy Warszawę. Tym szrankom tej gry wspaniałej towarzyszą absolutnie prace budowlane, maszyny, które jeżdżą, piły, które piłują. To jest niezwykły pokaz naszej gospodarności. My pokazujemy tu i teraz całemu światu, jak Warszawa się odbudowuje. I uwaga, będzie gotowa, odbudowana bez tych melodii za pięć lat. A teraz cieszmy się muzyką Chopina. Wokół absolutnie przechodzą ludzie z całego świata, i Chińczycy tu widzę, i Japończycy. Niezwykle ciągną do tej świątyni, świątyni muzyki Chopina. Niech się dzieje, niech wygrywają najlepsi.